Boli mnie to, że <clears throat> przede wszystkim nie udało nam się zdobyć chociażby jednej bramki, bo ten mecz mógł zupełnie inaczej się ułożyć, niż wskazuje na to końcowy wynik. Niestety dzisiaj musimy przełknąć gorycz porażki, ale na pewno się nie poddamy. <clears throat> Na pewno nie załamiemy rąk, tylko z uniesionymi głowami przystąpimy do kolejnego spotkania z Radomiakiem Radom i tak jak wiele momentów dzisiaj wskazywało, że dążyliśmy do strzelenia bramki, do odniesienia zwycięstwa i również podobnie będą wyglądały nasze poczynania w przyszłym tygodniu. Wydaje mi się z perspektywy pierwszej połowy, że też były momenty, gdzie Ndiaye również wędrował na moją stronę i boczni pomocnicy szukali takiej pewności siebie w swoich poczynaniach, więc to jest normalne. Musimy być jako zawodnicy na to przygotowani i robić wszystko, co w naszej mocy, aby te ataki i zapędy ofensywne przeciwników paliły na panewce.